I radź sobie sam, nie?
Nie, no wtedy to było tak, że właściciele domu, bo ja spadłem e, u nich na, na mieszka na, na domu, to był w Glenview. No i jak spadłem na beton, straciłem przytomność, a już chyba w locie, bo nie pamiętam upadku. No i przebudziłem się, jak odzyskałem przytomność, to już była policja, straż pożarna, karetka, tak jak na filmach, nie? Koguty, migawki, chodzili jeden za drugim, krzykawki, nie? No wiesz, odzyskałem przytomność i nie czułem bólu żadnego, nic, nie? Nie wiedziałem, co się dzieje. No i lekarz mi się pyta, a jak się czuję, i ja mam tutaj łokieć zbity. No wiedziałem, że jest okej, że po prostu ja nie chcę do szpitala, nie chcę lekarza, bo mi nic nie jest, ja się dobrze czuję, nic mnie nie boli. I wstałem, usiadłem sobie pod ścianą i przez chwilę napiłem się wody i chciałem wstać jeszcze raz i mówiłem, że jedę do pracy.